Siemaneczko, siemaneczko, Rafał, Max i lecimy na tamte pola. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Nowe, świeże tereny. Także jesteśmy bardzo pod wrażeniem ogólnie tych terenów, tego umiejscowienia, ale no nie zapeszajmy i nie stawiajmy tutaj od razu jakichś tez górnolotnych. Trzeba po prostu to zweryfikować, więc lecimy. No i Max, już pierwszy dołek twój?
Tak.
Pierwszy jego dołek. Ja miałem polmosa, Rafał miał drucik, a <laughs> Rafał mówię. A Max ma tutaj kawałek fibuli. Tej takiej cieniutkiej.
No.
No pięknie, kurczę. No to się teren fajnie zapowiada. No i ceramiczki trochę.
Ale to jest współczesne.
Tak, szkliwiona. No jak na razie dobrze się zapowiada, ale tfu, tfu, nie zapeszajmy. Tu słyszycie taki delikatny sygnał, coś tutaj mi się odbiło, ale jeszcze nie wiem co. Moneta. Nie, guziczek mamy. Mamy pierwszy guziczek, ale niestety jest pozbawiony wierzchniej warstwy. Stała tylko ta dolna i łóżko. Ja wszedłem na to zaorane, chłopaki tam chodzą na ściernisku kukurydzy i ja mam tylko kawałek żelaznego kluczyka. Jakiś fajniejszy, drobniejszy sygnał. Kopiemy na żywca. Gdzieś to tutaj. Okej. Dobra. Co my tu możemy mieć? Oj, jest monetka, też mam monetę. Ale boratynka chyba. Chyba boratynka. A Rafał ma też jakąś monetę. Mówił, że wielkości grosza poniatowskiego. A ja mam boratynkę, no praktycznie prawie że na 100% tutaj coś widać. Rafał mówi, że ma jakiś fajny guziczek. Odwrócimy się tyłem do wiatru. Pocztowy. No elegancki, kurde. Zrobię wam zbliżenie, wrzucę wam tutaj na ekran, bo z GoPro to nie widać, ale no i taka fajna patynka zaszła, nie? Elegancko, piaseczek. Super, kurczę, guziczek.
No.
Fajny, no.
Ciekawe.
Jakiś międzywojenny.
A tak się prezentuje właśnie guziczek, elegancko tutaj widać. O, proszę bardzo. A teraz trafiłem kolcoka. Kolcoka trafiłem w takim zagłębieniu. Proszę bardzo, tam może widać Rafała i Maxa. Widzicie? No kamera nie oddaje, jest naprawdę dosyć stromo. A teraz kawałek fajerki z pieca. No i Max trafił fajną rzecz, mianowicie okucie od nożyka. Proszę bardzo, oczywiście na zbliżeniu to teraz właśnie widzicie. Fajne znalezisko. Coś więcej poza tym, no i oprócz tej fibuli oczywiście na początek, nic.
Nie, oprócz tego nic.
Specyficzne pole, specyficzne. Tu fibula, tu średniowieczne okucie od nożyka. A tak to w sumie to poszedł. A tak to w sumie to na razie więcej nic. Ani ceramiki nie widzimy, ani krzemienia, ani w sumie nic więcej interesującego. No ale nie poddajemy się, jeszcze lecimy. Tutaj mamy obiecujący sygnał.
Więc kopnę go razem z wami. Zobaczmy, co tutaj uda mi się teraz znaleźć. O, fajnie, jakby coś konkretnego wyszło. Dobra, mamy to tutaj w bryłce. Chyba obejdzie się bez pinpointera nawet. Oj, oj, kapsel, kurczę. A nawet nie, Menel Ring. Wiecie o co chodzi. To z butelki spod kapselka. Przez chwilę nie powiem, zawał był, jak to zobaczyłem, że się teraz tutaj odbijam, jak w lustrze. No ale niestety to tylko jakaś taka nabijka, no, współczesna, czegoś, no, czegoś nie wiadomo od czego, ale nic starego. A teraz dosyć ciekawe znalezisko. Nie wiem, czy to jest coś ciekawego, coś fajnego. Natomiast no, jest taki drut zagięty, 90 stopni tutaj, kąt ewidentnie. I jest to naprawdę twarde. Wygląda jakby brąz, nie? Wygląda na brąz, fajnie spatynowane. Ale nic mi to konkretnego nie mówi. No trzeba to zabrać i skonsultować później. Ale może to być coś ciekawego. Kopniemy to razem, bo i tak nie ma tutaj za dużo sygnałów. Więc kto wie, a może coś ciekawego akurat będzie. Na takim wypłaszczeniu przed tymi wszystkimi wąwozami, dolinami i tak dalej. Ok, mamy tutaj coś i mamy tylko pół podkładki. Pół podkładki. No jest kolorek, ale nic ciekawego. A teraz duża cynkowa blacha.
Zobacz, taka tycia, tycia, tycia.
Co tu leży? Monetka. Może sreberko? Ładnie widać. Nie trzeba było nawet kopać.
I
Chwila prawdy. Co my tutaj mamy? Nic nie widać, nie?
chyba może być jakieś malutkie sreberko albo boratynka.
Jakiś szelążek, nie?
Tak.
Tak czy siak to szeląg będzie pewnie. No dobra, fajnie. Jest jakaś monetka. Tutaj Max do nas zmierza. No to jeszcze Maxa pokażemy znalezisko. Kawałek takiego guziczka. No raczej guzik. No tutaj dwie takie jakby widzę.
Coś tu widać po łóżku.
Okej, no dobre i to. A teraz taki bliżej niezidentyfikowany, drobny przedmiot. Myślałem przez chwilę, że plomba, niestety nie. Przez chwilę, że moneta, ale też nie. W sumie nie wiem, co to jest, ale tak wam pokazuję, bo w sumie za dużo tych sygnałów i przedmiotów tutaj nie ma. Chwila przerwy na herbatę i na inne rzeczy, a tutaj mamy Maxa znalezisko, taki sporawy guzik. Nawet nie sporawy, nawet wielki bym powiedział. No też fajnie. No i jeszcze szybka zmiana miejscóweczki. Tam już nic bardzo konkretnego nie wyszło, więc zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Przed nami jeszcze trochę chodzenia. Max mówi, że ma w pierwszym dołku boratynkę, ale ja też coś mam. Coś mam, tylko jeszcze nie wiemy co. Sprawdźmy to zatem.
No a ja mam niestety... A nie, myślałem, że mam kawałek polmosa, ale to jakaś blaszka jest, może będą na niej jakieś sygnatury, coś ten deseń. Nie, chyba jednak nie. No trudno. A tu jeszcze ta boratynka Maxa, zobaczcie, bardzo fajna, fikuśna taka, widać, że falsyfikat, bo to powinna być właśnie koronna, szeląg koronny Jana Kazimierza, ale ten orzeł no nie przypomina oryginału. Fikuśny sygnał, trochę taki nierówny był, ale już wiemy dlaczego, bo żelazna klamerka od butów, bo taka mała. Robi się już ciemno, ale tutaj mamy fajny nawet sygnał obiecujący, więc kopnę go razem z wami. Dobrze to brzmi. A czy fajnie coś wyskoczy? No już widzę, niestety polmosik. Jest już całkowicie ciemno, więc wam nagrywam telefonem i z flashem. Mamy tutaj łuskę z pepeszki chyba. Tak mi się wydaje, sądząc po wielkości, to chyba pepeszka.
Max pognał kurwa tam na dół.
Tak, Max tam na dół, nawet go nie widać, bo już ciemno jest całkowicie. Słuchajcie, no Max tam boratynki, ty mówisz też jakieś boratynki, nie? Ja bez monety, co prawda, ale udało mi się znaleźć coś takiego, no i jest to złocony brąz. Widać te złocenia tutaj ewidentnie. No brąz albo srebro, tak jak Rafał mówi, że może być to srebro, stare srebro może aż tak zczernieć, spatynować, to prawda. Natomiast no podejrzenia są takie, że mógł być to pierścień, nie? Kawałek pierścienia. W sumie tak do palca by pasowało. Ale nie wiem, no nie wiem, muszę to lepiej oczyścić, a wygląda to staro i wygląda to bardzo, bardzo ładnie, powiem wam. Ciekawe znalezisko. Pierwszy raz na oczy w sumie widzę taki wzór. Ale fajnie to wygląda, naprawdę fajnie. Zobaczcie. Mega. O, jest Max od razu. Jak tam efekty? O, tutaj guziczek wyszedł, od razu pokażemy. Guziczek. No i może przetrę bez rękawiczek. Jestem. O, prusak. Pruski guziczek. No to taką rzadkość nawet trafiłeś, bo pruskie guziki tutaj no to dosyć, dosyć rzadko wychodzą.
No.
Fajny guziczek.
Dokładnie.
No i tutaj Maksik, co masz?
Szelek.
Szelek, no. A to aluminium, nie?
Chyba, no nie wiem w sumie nawet.
Chyba aluminium.
Po ciemku niosę.
No to tak jak mówiłem, Maxa od razu zobaczymy. No to jest ta fibula z tamtych pól zupełnie innego terenu i ten guzik, tak?
Tak.
Tam jeszcze trafiłeś jedną boratynkę.
Jedną boratynkę, reszta jest stąd.
I trzy boratynki znalazłeś w takim razie tutaj i guziczka. No i fajnie, kurczę, są efekty. W sumie to nie wiedziałem, co mam. Myślałem, że jest guziczek jakiś. Ale nie wiem, co to jest tak naprawdę. Może i guzik? Kurczę, poczekajcie chwilkę. Nie, to chyba jednak ołów, tylko myślałem, że będzie guziczek.
Kopanie całkiem po ciemno ma taki swój urok, że no wygrzebiecie, tak? Jesteście w stanie wygrzebać, jak już troszeczkę z wykrywaczem pochodziliście, to czujecie, że gdzie coś może leżeć, łatwo jest wam to znaleźć mimo wszystko, mimo że nic nie widać, ale czujecie, że macie jakąś monetę i nie wiecie jeszcze co. No w palcach, no kurczę denar, jakieś srebro drobne, no to na pewno, ale co dokładnie, tego jeszcze nie wiem i tak naprawdę dowiem się razem z wami. No tutaj nie widzę za dużo, coś tam się przebija, ale tu... Czekajcie. No tutaj ewidentnie pięknego orła widać. Ale super, kurde, jest piękna monetka, jak się błyszczy to srebro. Spójrzcie na to. No tutaj powinna być korona, chyba że to jakiś inny denar jest zupełnie. No to koroną już nie będzie, zupełnie w ogóle on jest owalny, wygląda jak medalik na pierwszy rzut oka, drobny. No to mamy naprawdę super strzał. Elegancko. Jestem pewny, że jest drugi. No jest na pewno, ale nawet nie wiem jeszcze jaki. Tutaj Rafał akurat był obok. Aż może czystsze troszeczkę, to przejrzysz, co to tam jest.
A to będzie późniejszy.
Późniejszy będzie, widzisz?
No.
No ja nie widzę jeszcze sporo tego syfu.
Tak.
No ale drugi denarinio wpadł.
Jest. Sztuka jest sztuka.
Sztuka jest sztuka, tak jest. Jeszcze jeden i będzie skarbik.
O, jest orzełek.
Czekajcie, ja zrobię wam. Jest orzełek. Coś tam widać. No zrobię wam fotki, wrzucę wam tutaj na ekran. Troszeczkę już oczyszczony, umyty, nie?
Gratulacje.
A dziękuję bardzo. No przyjechaliście, to chociaż kopnijcie po jednym sobie też, nie? <laughs> No i jest denarek trzeci dzisiaj. I teraz Rafał trafił. Jest denarinio, jak nic.
<laughs> W końcu. <laughs>
No przepizgało dzisiaj solidnie, ale wychodzone tak naprawdę, wychodzone. Uczciwie. Ja zrobię takie zbliżenie może wam.
Coś.
No nic nie widać na razie, ale denarek jest na 1 000 000%, nie? No tutaj sporo tego błotka jest.
Dokładnie.
No i fajnie, gratulacje. Teraz co prawda nie denarek, ale taki właśnie o drucik z brązu mocno spatynowany. Ciekawe znalezisko, widać, że jest to stare, no ale ciekawe, no mówię ciekawe, bo to kiedyś pewnie od czegoś więcej było. Tylko od czego, no to to jest to pytanie, nie? No ale widać ewidentnie, że swoje lata to już ma. No dobra, przyszedł czas na podsumowanie. Stąd dotąd moje fanty, stąd dotąd Maxa i stąd dotąd Rafała. No to Rafał tak ilościowo chyba najwięcej, ja najmniej. Monetek natrzepany, widzę boratynki. To nie boratynka, nie? To PRL-ek. 5 groszy. Tu guziczek jakiś, tu wszystkie boratynki, nie?
Większość tak.
Tutaj ten z pierwszego pola chyba.
Tak, dokładnie.
Czyli taki jakby poniatowski po wielkości sądząc.
Kolejny PRL.
PRL-ek.
Takie pierdółki, plomba. Ten guziczek pocztowy fajny. Elegancko widać. Guziczek pruski też fajny.
I wychodzony denarek.
Denarek. <laughs> Tak, wychodzony denarek. Zasłużenie wychodzony. No, czyli u ciebie jest denarek fantem dnia, nie?
Tak, dokładnie.
U Maxa, no to ewidentnie <laughs> najlepszy to chyba fibula, no to okucie nożyka też fajne, bo stare. Oprócz tego monetki, guziczek, groszek i taki większy guziczek. O, tak się prezentuje. No i u mnie na samym końcu to tylko jedna boratynka, ale za to dwa denarki. Tutaj był Jagiełło, tutaj pewnie Warneńczyk, ten mniejszy. No to mnie bardzo ciekawi, nie ukrywam, że to wygląda bardzo fajnie, ale muszę to jeszcze przeczyścić, no wy już pewnie widzieliście. No oprócz tego jakieś druty, klamerka, resztki guzika, no i to mówi, że koninka, tak? Taka współczesna koninka.
No podejrzewam, że
Tak podejrzewamy. No także wypad wydaje mi się, że jak najbardziej udany, zaliczony.
na pewno zaliczony.